Cześć, nazywam się Łukasz Luzar, jestem właścicielem sklepu pokochaj swój kręgosłup kropka p l i dzisiaj pokażę Ci krzesło biznes, krzesło ergonomiczne, połączenie krzesła właśnie ergonomicznego i ortopedycznego w jednym. Pokażę Ci, w jaki sposób to krzesło wpłynie na Twoją wygodę i pracę bez bólu kręgosłupa. Po pierwsze, dowiesz się z tego filmiku, dla kogo to krzesło ergonomiczne biznes jest rekomendowane, kto najlepiej będzie czuł się w takim, w takim, takim krześle, jakie funkcje to krzesło posiada, które wspierają Twój kręgosłup i w jaki sposób te ustawienia, które są w tym krześle, wpływają na wygodę, komfort i pracę bez bólu kręgosłupa. Jeśli chodzi o pracę przed komputerem, być może w tej chwili sam siedzisz i pracujesz oglądając ten film. Doskonale wiesz, że ciężko często znaleźć odpowiednią pozycję w pracy siedzącej. Być może masz taki fotel i krzesło, no, które ma mało ustawień, bądź e, cały czas czujesz jakiś dyskomfort, czujesz, że nie możesz dostosować go do swojej sylwetki. Być może masz też taką sytuację, że gdzieś jakieś pojawiają się bóle szyi, karku, e, w okolicach lędźwi, czujesz być może ucisk w udach, albo mierzysz się z jakimiś już schorzeniami, które, które przez to, że pracujesz w trybie siedzącym, mogą się już pojawiać. Jeśli masz taką sytuację, to to krzesło biurowe, ergonomiczne biznes będzie doskonałym rozwiązaniem, dlatego że jest to produkt medyczny, czyli ma certyfikat medyczny, zostało przebadane i jego funkcje prozdrowotne są, są potwierdzone. Jest to jakby właśnie połączenie ergonomii, bo z jednej strony to krzesło dostosowuje się do Twojej sylwetki, a z drugiej strony też rehabilituje Twój kręgosłup. Dzięki temu czujesz komfort, a z drugiej strony też masz zadbaną tą, tą stronę też zdrowotną. Więc dla wszystkich osób, które poszukują komfortu, poszukują krzesła, które będzie dopasowane idealnie do ich wzrostu, to to krzesło jest bardzo dobrym rozwiązaniem, zwłaszcza że zamawiając to krzesło podajesz też swój wzrost, więc my automatycznie wysyłając Ci ten fotel, wysyłamy już dostosowany do Twojego wzrostu, czyli zobacz, tutaj siłownik zakładany jest na wysokość Twojego wzrostu, więc wszystkie osoby, które właśnie mają problemy z kręgosłupem, mają już jakieś schorzenia, jak najbardziej ten fotel jest rekomendowany, jak również osobom, które w tej chwili jeszcze być może nie odczuwają jakichś takich większych bóli i problemów, ale chcieliby zadbać na przyszłość profilaktycznie, to jak najbardziej to krzesło jest dobrym rozwiązaniem. Również dla właścicieli firm, dla osób, które zawodowo pracują przed komputerem, takich jak programistów, grafików, wszelkiego rodzaju freelancerów, marketingowców, księgowych, osoby, które zawodowo wiele lat już jakby w tej, w tej pracy siedzącej pracują, pewnie będą pracować, no to warto, żeby zainwestowały właśnie w swoje zdrowie i zadbały o to, żeby ten komfort siedzenia, siedzenia był zarówno na bardzo wysokim na bardzo, na bardzo wysokim poziomie, ale też to zdrowie i ten kręgosłup też był brany pod uwagę przy tym, przy tym siedzeniu. I kolejna też taka grupa osób to osoby, które być może są, mają większą wagę, są osobami tęższymi, o wyższym wzroście, dlatego że ten fotel jest rekomendowany osobom od metr sześćdziesiąt osiem centymetrów do metr dziewięćdziesiąt i dzięki temu, że siedzisko jest naprawdę bardzo szerokie, bo tu masz pięćdziesiąt dwa centymetry, no to i jakby jak widzisz, to oparcie też jest, też jest szerokie, to osoby właśnie, które mają większą wagę, będą czuły się dobrze w tym, w tym krześle biurowym biznes. Teraz już poznałeś, dla kogo ten, to krzesło jest rekomendowane. Dodam tylko, że tutaj wytrzymałość tego krzesła jest do stu trzydziestu kilogramów. Jeśli chodzi o system, który tutaj jest zbudowany, to jest bardzo ciekawa sprawa, bo system tu jest opatentowany przez Eugeniusza Kulik. To jest człowiek, który zajmuje się na co dzień, na co dzień terapią właśnie osób, które mają problemy z kręgosłupem i on na bazie swoich doświadczeń opatentował e, taki system zdrowego siedzenia, którego, który polega na tym, że jak widzisz na oparciu, całe oparcie jest wyprofilowane. Nie tylko w miejscu lędźwiów, gdzie to możesz zaobserwować w innych krzesłach tego, tego rodzaju ergonomicznych, ale też tutaj e, oprócz e, właśnie dużego wsparcia lędźwiowego, i które podtrzymuje, ale też wymusza na nas prawidłową postawę, jest też tutaj podparcie e, kręgosłupa szyjnego i piersiowego z zagłębieniem na nasze łopatki, jak również, i co ciekawe, jest też siedzisko wyprofilowane, czyli tu mamy takie wgłębienie na obszar miednicy, dzięki temu ten kręgosłup jest jeszcze bardziej odciążany i system wentylacyjny. Dzięki temu komfort pracy jest zdecydowanie większy, bo no, mamy na bieżąco e, tą wentylację, więc też e, ten komfort odczuwalny jest znacznie większy. I ten system, dzięki temu, że jest właśnie zamontowany jest na odpowiedniej wysokości, bo, my to, bo jest to jakby produkowane pod Twój wzrost, jest doskonale dopasowany do kształtu swojego kręgosłupa i wymusza, siadając na tym fotelu, naturalną postawę. Jest wsparcie masz na całej długości, na całej linii kręgosłupa i on dzięki temu rehabilituje cały czas ten kręgosłup, więc jeśli masz właśnie jakieś już, yy, a często no tak jest, że już po kilku latach pracy przed komputerem ten kręgosłup nie układa się w naturalny sposób, no to dzięki temu, że właśnie ten system jest zastosowany, będzie automatycznie rehabilitował, modelował Twoją sylwetkę, by wróciła do naturalnych, do naturalnych kształtów i ten kręgosłup dzięki temu yy, będziesz odczuwał mniejszy ból, bądź yy, będziesz w stanie zniwelować ten ból dzięki właśnie temu rozwiązaniu.
Co jest ważne jeszcze w tym krześle biznes, to to, że jest tutaj szereg rozwiązań, które pozwolą Ci dostosować też te, to krzesło do, do swojej sylwetki. Na początku zaczniemy może od podstawowego ustawienia, które tutaj mamy taką dźwignię i to jest ustawienie, mm, już sobie zobaczymy, wysokości tego fotela. O, czyli pociągając do góry możemy sobie ustawić. E, ważne, żeby sobie ustawić to mm, tak, żeby stopy spoczywały swo-, swobodnie na, na podłodze. No mniej więcej jest to kąt dziewięćdziesięciu stopni. Też e, musisz brać pod uwagę to, żeby tutaj była przestrzeń między, e, między udami a siedziskiem, żeby tu nie było ucisku, bo jeśli będzie ucisk, to kręgosłup automatycznie, żeby uniknąć tego bólu, będziemy się przesuwać do przodu, tak? Czyli będziemy wtedy w pozycji takiej siedzieć. Być może no obecnie nawet pracując nie zauważyłeś, że, że no przez ten ucisk właśnie ty do przodu automatycznie idziesz i nie masz, i tracisz pod, podparcie kręgosłupa, przez to no, ten ból się może jeszcze bardziej intensyfikować. Więc siadając ustawiamy sobie to w ten sposób. Oparcie mamy dopasowane do swoich lędźwi. Też jest tutaj też opcja taka, że jeśli zobaczysz, że ta wysokość tutaj tego podparcia lędźwiowego jest troszkę w innym miejscu, możesz sobie ten to, to oparcie jeszcze wyregulować góra-dół, tak żeby jeszcze bardziej precyzyjnie w odpowiednim miejscu znalazło się to podparcie lędźwiowe. Kolejnym ustawieniem, które warto zwrócić uwagę, tutaj mamy ustawienie, które powoduje to, że regulować głębokość siedziska. No staramy się, żeby to siedzisko było, o, żeby to siedzisko było maksymalnie tutaj wciśnięte do oparcia, żeby nasz kręgosłup tutaj maksymalnie był wciśnięty właśnie do, do podparcia lędźwiowego. No i też siadamy tutaj, to mamy tutaj zagłębienie, które wcześniej pokazywałem i w to zagłębienie musimy, nasza miednica musi jakby wpaść, więc tutaj siadając czujemy, że siedzimy w tym zagłębieniu, mamy podparcie, super podparcie lędźwia, tak jakby ten fotel był tak naprawdę przy-, przyklejony do naszych pleców, takie jest uczucie i faktycznie ciężko nam <laughs> teraz zmienić pozycję na niewłaściwą. Czujemy, ja przynajmniej czuję w tej chwili, jak ten kręgosłup e, jest mocno podparty lędźwiowo i faktycznie aktywnie, aktywnie ten kręgosłup e, wraca do tej postawy, która, która powinna być, tak? Ciężko mi po prostu teraz ustawić się w nieodpowiedni sposób. Kolejnym ustawieniem, które warto sobie tutaj w tym fotelu sprawdzić, to jest ustawienie podłokietników. Mamy dwa rodzaje podłokietników. W wersji standardowej to masz góra-dół i przy takim ustawieniu no, warto sobie na taką wysokość ustawić, żeby te łokcie były jak najbardziej yy, no, podparte w taki naturalny sposób. Na, na podobnej wysokości, żebyśmy też mieli klawiaturę, żeby, żeby gdzieś nie pracować w ten sposób z wyciągniętymi rękami, bo wtedy dodatkowo obciążamy barki.
Jeśli masz podłokietniki w wersji bardziej rozbudowanej, to one są w trzech płaszczyznach, czyli oprócz tego, co pokazywałem, góra-dół, możesz sobie też te podłokietniki w kilku płaszczyznach, w kilku płaszczyznach, czyli do przodu, do tyłu i możesz sobie też je na skos. To też ułatwia jeszcze bardziej precyzyjne dopasowanie do, do, do tego, w jaki sposób możesz sobie ustawić to krzesło do Twojego biurka czy do Twojej klawiatury. Jeśli chodzi o wykonanie, jest wykonane z najwyższej jakości materiałów. Co jest też fajne, możesz sobie dopasować rodzaj materiału, czyli tutaj tapicerki, z której wykończony jest fotel, do swoich upodobań. Tutaj mamy alkantarę, jeśli chodzi o rodzaj materiału. O, to jest taki bardzo miły w dotyku materiał, taki trochę miś, miśkowaty, jak powiedzmy, że do, można go porównać do, do zamszu. Ale też są materiały typu basic, to jest taka prze, przeplatanka, bardzo też często wybierany przez naszych klientów, łatwo w utrzymaniu czystości. Tutaj też ten basic jest, jest w różnych kolorach. Jak również na przykład taki materiał jak Dune. Tutaj możemy zobaczyć przy tym kolejnym krześle, jak to, jak to wygląda, więc tak naprawdę to już zależy od Twoich preferencji, od tego, w jaki sposób chcesz dopasować do swojego biura. Możesz to spokojnie zrobić. Kółka też mamy w kilku rodzajach, do twardych, do miękkich podłóg i ze stopkami, więc tutaj w zależności od Twoich potrzeb możesz dopasować, jak również e, e, podstawa jest zazwyczaj w dwóch wersjach, więc też możesz ją kolorystycznie, ale też z tego, czego jest zrobiona, dopasować do swoich potrzeb. Podsumowując, jeśli chcesz mieć zdrowy kręgosłup w pracy siedzącej, duży komfort i wrócić do tego, żeby radość z pracy była codziennie normą, a nie, nie pobożnym życzeniem, no to warto właśnie zainwestować w tego typu rozwiązanie, bo dzięki tym systemom zdrowego siedzenia, które Ci pokazywałem, to, że ten fotel ma certyfikat medyczny, pozytywnie wpływa na Twój, na Twój kręgosłup, będziesz się mógł cieszyć zdrowiem przez wiele lat, unikniesz być może no, nieciekawych schorzeń, drogich wizyt u lekarzy, ale też będziesz mógł cieszyć się komfortem i wygodą. Podsumowując, doskonały wybór dla osób, które właśnie chcą zadbać o swój kręgosłup, które, którym zależy na komforcie i które patrzą też ze względu na swoje zdrowie profilaktycznie, żeby uniknąć nieprzyjemnych konsekwencji. Jeśli chciałbyś zakupić to krzesło biurowe Business, wejdź na naszą stronę pokochaj swój kręgosłup kropka p l, tam możesz sprawdzić dokładną specyfikację i zakupić to krzesło Business. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Ci serdecznie i życzę zdrowej pracy bez bólów kręgosłupa. Cześć!